Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Pawlinson dziewięćdziesiąt sześć, a to jest kolejny odcinek z serii German Truck Simulator. No to, no to tak, w poprzednim odcinku za-, no, zaczęliśmy już przewozić meble no do firmy Stokes w Norymberdze. No to w takim, oczywiście zatrzymałem się na stacji benzynowej i dziś dokończymy ten kurs. No to jedziemy. Bez zbędnego przedłużania. Jest to oczywiście odcinek jedenasty. A propos klarowności, no to... Dobra, już wiem, kiedy skręcić w prawo. Hmm, a gdybym tak przejeżdżał koło salonu ciężarówek na przykład, no to wtedy mógłbym kupić już nową ciężarówkę i dzięki temu szybciej by się ta seria skończyła. No wiadomo, chciałbym się w większości zająć też innymi seriami, ale jakbym skończył tą serię, to bym musiał wtedy już zacząć, y, serię... Chociaż nie. Chociaż nie, nie musiałbym zaczynać żadnej nowej serii. Po prostu y, jeden one shot y, z Euro Truck Simulator dwa i, i drugi one shot oczywiście z American Truck Simulator. Tak więc raczej dużo bym nie musiał. No dobra, nieważne. No, ewentualnie kilka odcinków.
Dobra. Ale na razie póki co, no i tak, jeśli chodzi o serię yy, Świat Kangurka Kao, no to... Chociaż nie, wolałbym się na ten temat nie wypowiadać. Dlatego, że jednak jeszcze... Inaczej, powiem tylko tyle. Planuję, że tak powiem, yy, premierę sezonu drugiego dopiero gdzieś tak koło czerwca, koło lipca nawet. Na wakacje planuję z-, zacząć, że tak powiem, serię. No cóż, już nagrywam odcinki, ale dopiero zobaczycie je gdzieś tak od lipca. No chyba że się zdecyduję wcześniej wypuścić serię. Na pewno zwiastun zamierzam jeszcze stworzyć do tego specjalny. A czy wyjdzie, czy nie, no to to już inna historia. Jeden zwiastun wstępny, a potem zwiastun zapowiadający konkretny termin, kiedy się pojawi pierwszy odcinek yy, z rundy drugiej. No, szybciej niestety tego nie rozkula.
No i dojechaliśmy i tak. Jest, poziom w górę. I całkowita złota gwiazdka. Jak widać. No i tak. Norymberga dwa razy odwiedzona. Dostawa na czas. trzysta dwunasta dostawa na czas. osiemset pięćdziesiąt ósma przejechana odległość z yy, naczepą. No i przejechana odległość ogólnie czterysta sześćdziesiąt osiem razy siedemset osiemdziesiąt kilometrów. Dobra. No i dziesięć... Yy, co? A, to są punkty po prostu. Tyle punktów doświadczenia zdobyliśmy za... A, to są punkty doświadczenia po prostu. siedemset osiemdziesiąt kilometrów przejechane. Przejechane z przyczepą, z naczepą. Dostawa na czas i dwa razy odwiedzony Norymberga. Twoje następne zlecenie to transport towaru. Części samochodowe z tego terminalu do magazynu firmy Trade Aux w mieście Frankfurt nad Menem. Bądź tam dziś pomiędzy trzynastą trzydzieści jeden i szesnastą czterdzieści sześć. Szerokiej drogi. Cii. Dobra, fajnie. Mamy kolejny załadunek i poczta. Żeby to był man, żeby to był man. Dobra, najpierw, najpierw podczepię załadunek w pierwszej kolejności. Teraz sprawdzę, mm, jak daleko mam do Frankfurtu nad Menem. Jak widać, blisko nawet. Dobra, a więc tak, pewnie tam timelapsów sporo będzie, albo cięć, dlatego że nic ciekawego po drodze się nie działo. W dodatku ciężarówka mi nie chciała wcale przyspieszyć powyżej siedemdziesięciu pięciu kilometrów. Dobra, i sprawdźmy, co jest w poczcie w takim razie. Poczta.
Droga donikąd. Hans. Hej! Co słychać? Nie mogę uwierzyć, że wciąż dajesz się tak traktować. No cóż, to twój wybór. Ale przegapisz wiele ekscytujących okazji. Twoja kariera nigdy nie pójdzie do przodu. Wciąż będziesz robić to samo. Te same miasta, magazyny, te same ładunki. Raz za razem. Sam zobacz, jeśli mi nie ufasz. Pamiętaj, że możesz stać się niezależny i stanąć twardo na nogach. Musisz tylko kupić ciężarówkę. Hans. Dobra, no to dajcie mi jakiś salon, sa-, e, znaczy dajcie mi jakiś salon ciężarówkowy, to ja kupię ciężarówkę, dlatego że on mi już, e, że tak powiem, podkusił, żeby mi już szybciej, że tak powiem. No cóż, seria oczywiście z serii, znaczy inaczej, seria z tej gry skupia się na tym, aby jednak, e, jeździć jako pracownik i dopóki nie staniemy się niezależni. Ale skoro, dobra, w Euro Truck Simulator, y, czasami salon ciężarówkowy zdarzał się, y, do, przy warsztacie. Zobaczymy, czy w tym mieście również będzie. Jeśli nie będzie, to będziemy jeździć tak długo, aż natrafię. Najlepiej z manem, żeby był. Dobra. Kurczę, gdzie ten salon ciężarówkowy? Bo teraz... A, w lewo chyba. Hmm, jakoś pusto na tych ulicach. Nie to co w Euro Truck Simulator dwa, nawet po nocy jeździ. No i wykrakałem. Nadal jeżdżę pojazdy. Dobra, ale i tak na czerwonym musiałbym się zatrzymać. No, dobra. Mówiłem, że nie ma ruchu na drodze, a teraz nagle jest ruch na drodze. To się nazywa ironia losu. Dobra, co mamy w prawo? O! Mamy... Nie, to agencja pracy, to chyba nie jest salon ciężarówkowy. Ale zobaczymy. No i mi kierunkowskaz zgasł. Jest salon, chyba to jest salon. Ale noc jest, jest zamknięte, no to fajnie. Trafiłem akurat w nocy. Ja, ja bym sobie kupił ciężarówkę, ale niestety mnie nie stać. W takim razie sobie wczytam automatyczny zapis, bo mam automatycznego save'a. Po dostarczeniu załadunku mam automatyczny save. Point. No więc klasycznie, bierzemy sobie naczepę. Zrobimy może przerwę, mam nadzieję, że się uda. Nie wiem, do której mam tam dojechać, do szesnastej. Nie wiem, czy w ogóle opłaca się robić teraz przerwę.
W razie czego sobie po prostu zapiszę stan gry, żeby było coś ciekawszego na odcinku. Tak, oczywiście Hans mi proponuje kupno ciężarówki. Tak, kup ciężarówkę. Słuchaj, to co robisz, to jest droga donikąd. Tak, tak, wiem, lepiej być niezależnym, ale są też tego wymogi. Trzeba mieć oczywiście pieniądze na paliwo i na utrzymanie ciężarówki, więc tak naprawdę to nie jest takie proste, jak yy, opisuje Hans. I jeszcze ciężko znaleźć yy, zlecenie. Więc czasem po prostu lepiej pracować jako no, w jakiejkolwiek firmie, ale dobra. Sen. No i mamy tylko sześć godzin na dostarczenie, a ja sprawdzę, czy mogę kupić ciężarówki, wtedy to będzie przedostatni odcinek prawdopodobnie, bo w ostatnim będzie oczywiście, czyli dwunasty, czyli idealna krótka seria. O to mi chodzi właśnie, żeby jednak seria mimo wszystko była krótka na moim kanale. Teraz muszę pojechać w tym samym kierunku, bo jeszcze nie znalazłem tego dealera ciężarówek, więc muszę po prostu... Znak zapytania. Se wczytam stan gry na wszelki wypadek, żeby mi jednak... Co jest? A no tak. Znaki zapytania się nie zapisują. Czyli po prostu się automatycznie nazwa doda wtedy. Już trzecia kraca pisana bez nazwy. O, widzicie jak fajnie to jest sposób, aby wyhamować szybko ciężarówkę. No. Bo mi tak nagle to światło wskoczyło. Do salonu ciężarówek pojedziemy. Cóż, moje wyczucie było w miarę nawet dobre. Jest naprzeciwko yy, tego. Naprzeciwko warsztatu. Latałem agencję pracy, której jeszcze nie odkryłem. Eee, źle. Tu mamy warsztat, możemy sobie zawsze naprawić ciężarówkę. No i fajnie, ja teraz będę jeździć godzinami, ponieważ musiałem źle podjechać. Ale spokojnie, tu mamy już ten warsztat. Na szczęście to jest w miarę blisko. Jak widzicie, warsztaty można tutaj od tej, znaczy inaczej, od tej gry można znaleźć już warsztaty niekoniecznie przy warsztacie, ale również można znaleźć je, że tak powiem, przy, no, tak po prostu niezależnie. Ciekawe, czy to jest marka MAN? Pewnie nie. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. To chyba nie jest MAN raczej, ale chwila, jest tutaj wiele, wiele rodzajów marek. Zobaczymy, czy natrafię na coś ciekawego, ale chyba nie ma. To jest Runner. To jest Runner, to nie ma nic ciekawego. Swift. No wiadomo, kupienie którejkolwiek z ciężarówek, no cóż.
Może zapoczątkować koniec serii, a więc... A wiecie co? Postanowiłem. Wiecie co postanowiłem? Chyba kupię Swifta klasyce, bo i tak nie mam szans na kupienie jakiejś lepszej ciężarówki na razie póki co. No więc tak, chyba kupię tą ciężarówkę, stać mnie na nią. Nie, nie stać mnie na nią chyba prawdopodobnie. Z tego co widzę. No to nie będzie jeszcze raczej koniec. Na razie póki co mnie nie stać, więc jakim cudem miałbym kupić ciężarówkę jakąkolwiek, skoro mi na żadną nie stać. A więc seria jeszcze trochę dłużej potrwa w takim razie. Dobra, ja bym kupił... No nie wiem, właściwie... Dobra, nie, jak mnie nie stać, to ja nie kupuję. Zresztą mogę wam pokazać, że mnie nie stać. Widzicie? Co? Co? Można sprzedać aktualną ciężarówkę? To znaczy, to jest moja prywatna ciężarówka teraz, którą jeżdżę? A no tak, ciężarówka jest moja, więc ona nie jest firmowa, ona jest moja ciężarówka i no, ale niestety ciężarówka jak sprzedam, to mi nie starczy kasy na tą ciężarówkę. Tak więc nie kupimy sobie niestety własnej. No to teoretycznie, dobra, nieważne, tak czy owak wiadomo już, że nie stać nas, tak więc... No, tak więc idziemy do Frankfurtu nad Menem, nie będziemy w takim razie, czyli seria jeszcze trochę dłużej potrwa niż się spodziewałem. Chciałem spróbować kupić inną, ale dobra. W ogóle dlaczego ciężarówkę, skoro ta jest też moja prywatna, no to chyba raczej trzeba y, chyba garaż kupić, tak mi się wydaje. Dobra, no to jedziemy. Według klarowności w lewo, w prawo. Tak, chciałem już zakończyć tą serię szybciej, ale dobra. Widać, że jeszcze fundusze są niewystarczające. Trzeba ponad y, dziewięćdziesiąt zarobić i to jeszcze więcej chyba. Dobra, nieważne. No to jedziemy. No, jeszcze nie zdążę, bo oczywiście zanim mapę ustawię odpowiednio. Muszę przyjrzeć się dokładnie. Wszystko jasne. Mam taką nadzieję. No to jedziemy do Frankfurtu nad Menem. Kombinowanie tylko po prostu. Jak będzie jakaś zniżka na ciężarówkę, no to wtedy ewentualnie mana mogę kupić. No tak, bo są zniżki teoretycznie na ciężarówki, tak więc... Znowu ten... To potrafi różnie działać, więc wolę zapisać stan gry.
Se wczytam stan gry, a po co marnować hamulce? Ta ciężarówka ma jakieś słabe hamulce. Bez ostrzeżenia potrafi się zrobić czerwone. No cóż, za pięć godzin będzie trzeba tam być w czasie gry. No cóż, miał być man, ale skoro nawet jeśli by się udało jakąkolwiek inną ciężarówkę kupić, no to... No to może być. A co, może już stać mnie na jakąś ciężarówkę. Może jakąś tańszą. Chociaż nie wiem po co, skoro chyba garaż trzeba kupić, żeby być niezależny. Później to sprawdzę. Możliwe, że to będzie odcinek... No nie wiem, chciałem, żeby już ten był przedostatni, a ostatnim, żeby był dwunasty. Ale nawet jeśli to i tak bym jeszcze chciał na pewno no, dojechać do dodatku Austria, żeby przynajmniej przedstawić, jak wygląda ten. Dobra. Dobra, na chwilę się zatrzymam. A więc tak.
Tutaj bym zapisał. Oczywiście na jedenastce. I sprawdźmy w takim razie, czy oferta nadal aktualna. Majestic to jest właściwie Mercedes, więc właściwie mógłbym wybrać Majestica, ale możliwe, że w tej grze lepiej się steruje niż w Euro Truck Simulator jeden. Albo Man? A, był Man. Stać mnie. Chyba kupię ciężarówkę, tylko nie wiem, co się stanie. Czy jak kupię ciężarówkę, to będę niezależny, czy, czy będę musiał dalej wykonywać zlecenia. Bo chyba garaż trzeba mieć jeszcze dodatkowo. Ale dobra. Przyjmijmy ofertę. Oczywiście trzeba najpierw dostarczyć ten załadunek. Odchodzisz z pracy i stajesz się kierowcą niezależnym. Mhm, tak, wciąż musimy dostarczyć. No to ja chyba myślę, że wybiorę opcję... Co by tu wybrać? Tak czy nie? Bo akurat zauważyłem, że mam tu mana. Stajemy się, stajemy na nogi czy nie? No już chciałem wyższej klasy, ale co z tego? I tak no, będzie już no, koniec serii, więc, więc nie ma znaczenia, czy będzie to klasy A, klasy B, czy klasy C. Dlatego, że i tak będę przecież, że tak powiem, no, zakończę serię, więc, no, więc dużo raczej nie pojeżdżę. No, ewentualnie, żeby do Austrii jeszcze wjechać i wam przedstawić yy, dodatek Austria, ale cóż, czy podjąć tą decyzję, czy nie? Myślę, że podejmę ją. A w tym odcinku se podejmę, bo mogę. Chociaż właściwie teraz jak na to popatrzeć, jeszcze się, jeszcze się wstrzymam może z kupnem. W następnym odcinku dopiero kupimy ciężarówkę, staniemy się niezależni i wtedy będzie koniec serii. Czyli to jest przedostatni odcinek, tak więc to tyle. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, e, chwila. Tylko jakoś ładniej stanę, bo tutaj nie wolno stać. Przy okazji zatankuję paliwo po raz ostatni. Aczkolwiek jeśli paliwa by wystarczyło do końca, aż do celu, no to będę, no przynajmniej, chociaż nie, firma płaci, ja za to nie płacę, więc zostawię im zatankowanego oczywiście mana. Czyli jednak to nie jest moja ciężarówka, to jest ciężarówka firmowa. Dobra, to nie wiem, czemu tam myślałem, że to moja ciężarówka. A, może dlatego, że nie wiem, nie rozumiem za bardzo, że wymienić można ciężarówkę, sprzedać tą. No raczej gdyby to była firmowa, to bym nie mógł jej sprzedać. Dobra, nieważne, skorzystam z oferty.
Ja nie wiedziałem, że mam takiego taniego Mana. Właściwie i tak potem będę bardzo stratny na tym, ale dobra. Oczywiście nie śpimy tutaj, dlatego że... Dobra, nie stanąłem za blisko, stanąłem za blisko. Jak się zespawnuje tutaj ciężarówka, to będzie problem. Dobra. No to tyle. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć, pa i pozdrawiam.